She asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for.
Pierwszy zestawik mamy banan z truskaweczką, kulki truskawkowe, pelet owocowy, wszystko zalane truskaweczką i bananem. Teraz przetestujemy, ile warty jest cytrus. Znaczy nie dałem tyle, ile kosztuje to normalnie w sklepie na zimowej promce, o wiele za połowę ceny można powiedzieć. Dodamy sobie jeszcze alerka do tego peletu. Jak widzicie, mamy tutaj pokruszone kule, pelet Alera 4 mm, pelet citrus 6 mm. Zalane wszystko cytrusem, niech to się dobrze pogryzie, a ja rozpakowuję resztę sprzętu. Jeszcze do tego całego miksiku zapomniałem taki wynalazek, sobie zadyszkę sprawiłem w promce. Jest to konopia. Pierwszy zestawik, tak jak mówiłem, bananik truskawka zadipowany w bananiku.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for it. She asked for something more. She asked for it. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for it. Yeah, she asked for it. She asked for it. Something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for it. She asked for something more. She asked for it. Yeah, she asked for something beautiful. Something beautiful. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for it. Yeah, she asked for it. She asked for it. Something beautiful.
Ale cicho w chuj masz ten?
No leży żyła, to jest branko. Jest. Ojp. Mam pierwszą rybkę z Łopienna. Myślę, taka trójka, czwórka. Wkurzona.
Ale fajne.
Ładnie. Siemka, pora się przywitać. Jesteśmy na łowisku Łopienno, na stanowisku 2, 3 i 4. Po pierwszej niecałej dobie udało się wyprasować 3 branka, z czego złowiłem jedną rybę, jedną Grzesiu. Na pewno zobaczycie w przebitkach i tak dalej. Towar, na jaki łowimy, przepony też wszystko pokażę. Więc widzimy się w następnej części filmu. Pierwszy zestaw, który dał mi rybkę pod tymi dwoma drzewkami, tam na głębokości 2,4. Na pewno widzicie to na deeperze. Grzegorz miał rybki ze stanowiska numer 4, tam pod tym drzewkiem, gdzie te gałęzie wiszą nad wodą. Tam już jest płyciej, takie 1,8. No i próbujemy teraz tutaj za tymi trzcinkami. I ja tutaj za swoimi trzcinkami blisko. Wczoraj rybka pokazywała się tutaj i tutaj była przy samym brzegu. Czas na szybkie podsumowanko. Niestety rybki udało się tylko złowić w pierwszej dobie. Jak widzieliście, dwie rybki w nocy, jedną ja, jedną Grzesiu. Nic się nie zmieniło od tamtej pory. Filmik wrzucam, nie będzie za długi, ale pamiętajcie zostawić suba, zawsze pójdzie to do przodu. Dzięki, do następnego.